Ha, ha, ale z ciebie bambik.
Bo nie nagrywasz regularnie filmów.
Cześć, dzisiaj postrzelamy sobie ze sportowego łuku składanego. Ma na pewno więcej niż 14 kg pociągu. Z takich fajnych metalowych strzałek do słomianki.
Mieliśmy gości.
Szybko złożę łuk i w tym czasie Wam powiem, oznajmię, że będę chciał ten kanał przekształcić w taki zwiadowczy. Będziemy strzelać z łuku, rzucać nożami, będą jakieś omówienia co do książki i tym podobne.
Była może odległość, nie wiem, 10 metrów. Strasznie mnie na prawą stronę ściąga. Jedna uderzyła w domek. Jest dziura, nie widzicie, ale jest. Grot jest, więc jest dobrze. Tutaj macie także perfekcyjną konstrukcję tarczy na ziemi. Trochę się boję, że ten domek pochara tam z tyłu, ale no mam motywację, żeby trafiać. Kolejne dwie dziury. Teraz o wiele lepiej poszło. Ale tam są kolejne dwie dziury, to muszę uważać strasznie, bo rodzice mnie zabiją. Jeszcze chciałem cieszyć, że wszystkie trafię w tarczy. Że wszystkie strzały będą w tarczy. Ale w środek nie ma. I oczywiście zapisujemy czwartą dziurę do kompletu. Oby rodzice nie widzieli. No dobra. Normalne strzelanie się skończyło, więc spróbujemy teraz trochę innego. Założymy dwie strzały na cięciwę z trochę bliższej odległości. Zobaczymy, jaka będzie celność.
Powiem tak. Celność była taka, jaką się spodziewałem, czyli jak strzelałem, to jedna strzała poleciała w ogóle tu, druga tam. Ale przy drugim strzale jedna już, dwie trafiły w tarczę, jedna na sam dół, a druga nawet się wbija w środek. Więc teraz coś innego spróbujemy. To teraz spróbujemy strzelić sobie z takiego marszu. Ej, było lepiej niż się spodziewałem. Bo tylko jedna strzała nie wylądowała w tarczy. Jest tu. Tutaj lekko na dole, no i tu jest środek, więc jak na moje umiejętności to spoko. A tak poza tą jedną to wszystkie w tarczy. Teraz postrzelam sobie do takiego badyla. Zobaczymy, czy w ogóle trafię. Dobra, jestem ustawiony. Widzę, że widzicie. Strzelimy sobie 5 razy i zobaczymy, czy w ogóle w to trafię. Trafiłem. Trafiłem i to 2 razy. Wszystkie w tarczy. Pierwszy poszedł tak dosłownie milimetr obok tego badyla. Tu poszedł jeden przez strzał i gdzieś... Wiem, że 2 razy trafiłem. O. I tu poszedł ten w strzałę, tylko że to jakby było bardziej tam, tak to trochę rozerwało. Ale 2 trafione. Teraz, jeżeli trafię tu z pozycji siedzącej, to Tomek i Wiktor muszą się hajtnąć. Tomek, to dla ciebie. Jeszcze jedna próba, jak trafię w środek, no. Jest, jest, patrzcie. Drugi strzał to zaliczamy. Patrzcie, patrzcie. Dotyka czerwonego, dotyka. Mamy to, Tomek. Pisz do Wiktora. Kto wie, ten wie. Dobra, jeżeli teraz trafię w środek, tarcza się przechyliła. Jeżeli trafię w środek z przechylonej tarczy, to zostawiacie lajka i suba. Mam dwie próby.
Jest, jest. Pokażę wam. Patrzcie, proszę. Jest, jest. To poproszę o lajki. Jeżeli teraz trafię, to jadę na dwutygodniowy obóz zwiadowców na Grodziec. No trudno. O, jeżeli teraz trafię, chociażby w tarczę, nieważne czy w środek w niebieskie, czy w to białe, to wypuszczam co 2 dni filmy, będą regularnie. Ojej. Bywa. Jeżeli chcecie więcej takiego luźnego strzelania, czy to z tego, czy z innego łuku, to piszcie w komentarzach.